Witam serdecznie. Dzisiaj mamy zestaw czterech przewodów 50 mm kwadrat do magazynu energii. Mamy tutaj cztery przewody po 60 cm okute konektorami miedzianymi, <clears throat> oznaczonymi plusem, minusem, termokurczem czarnym i czerwonym. Konektory jak zwykle grube, miedziane, zaciskane hydraulicznie. Chciałbym tutaj też zaznaczyć, że przewody produkuję od 7 lat. Jest to już tysiące klientów firm, klientów indywidualnych, dziesiątki różnego rodzaju projektów. A produkujemy przewody do wielu, wielu rozwiązań. Od ciągników, samochodów, po różnego rodzaju jachty. Nawet zdarzało się robić do pociągów oraz do samolotów, także tutaj zastosowanie naszych przewodów jest przeogromne. Zapraszam serdecznie do kontaktu, jeżeli potrzebują Państwo przewodów solidnie wykonanych, linii zasilających. Wykonujemy każdy projekt w dość szybkim terminie. Praktycznie większość projektów, 99 projektów, 99% projektów jest wykonywanych z wysyłką na następny dzień. Jeżeli są to większe projekty, wiadomo, trzeba troszeczkę więcej czasu na to poświęcić. Natomiast jeżeli potrzebujesz takich przewodów szybko, z dnia na dzień, maks dzień, góra dwa, no w naprawdę skrajnych przypadkach 3 dni, jeżeli są to projekty wymagające pod kątem ilości tych przewodów, jesteśmy w stanie zrealizować i wysłać. Także pozdrawiam serdecznie, zapraszam do kontaktu na stronie kablespawalnicze.pl. Tam znajdziecie też kontakt mailowy kontakt@kablespawalnicze.pl oraz numer telefonu. No, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.